Lala A S M R. Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Lala A S M R. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko dobrze, wszystko w porządku, jesteś zdrowy, zdrowa i ogólnie czujesz się dobrze. Dzisiaj, jak już pewnie widzicie po tytule, przychodzę z kolejnymi, kolejnymi ciekawostkami. Tym razem będą to ciekawostki o morzach oraz oceanach. Właśnie ktoś z Was yy, podsunął taki pomysł właśnie, żeby nagrać takie ciekawostki, więc to dzisiaj będę nagrywać. I uznałam, że w sumie skoro ostatnie filmy były właśnie szeptane i ogólnie dawno nie było soft spoken, to dzisiaj możemy sobie zrobić coś właśnie dla tych, co wolą ciche mówienie. Także nie przedłużam i biorę się za czytanie ciekawostek. Się tutaj mam je na telefonie. Także pierwsza ciekawostka. Podczas nawet najsilniejszego sztormu na głębokości dwudziestu do trzydziestu metrów wody są absolutnie spokojne. Na tym polega różnica między burzą a tsunami. W tym drugim przypadku w ruch wchodzą znacznie głębsze warstwy wody, co sprawia, że tsunami jest tak niszczycielskim zjawiskiem naturalnym. Numer dwa, dwa, dwa. Najbardziej przezroczysta woda na świecie położona jest w pobliżu Antarktydy. Antarktydy, a dokładniej w pobliżu Morza Weddella. Weddella. Morza Weddella. Trzecia. W niektórych miejscach wody morskie świecą nocą, a dokładniej nie samą wodą, nie samą, nie samą wodę, ale miliony maleńkich mikroorganizmów, ale widok wciąż jest niesamowity. Największe morze na świecie pod względem obszaru to Sargasso, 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 który nawiasem mówiąc, chyba które, jakieś tutaj widzę błędy, które nawiasem mówiąc nie ma żadnych brzegów w zwykłym tego słowa znaczeniu.
No, czyli jest to Morze Sargassowe. Morze Sargassowe. Numer pięć, pięć, pięć. Najbardziej słone morze na świecie. Jest to Morze Martwe i jest ono dziewięć razy bardziej słone niż Morze Śródziemne. Taki fun fact, właśnie byłam nad Morzem Martwym. Jak byłam właśnie w Egipcie, to pojechaliśmy na wycieczkę do Izraela. Tam się właśnie zatrzymaliśmy nad Morzem Martwym i pływaliśmy tam i tam ta woda była taka jakby oleista taka, jak się w niej przebywało i nie można było się zanurzyć, bo po prostu wypierało cię do góry. No ale myślę, że większość wie właśnie, jak wygląda z tym Morzem Martwym, że przez to, że jest ono takie słone, to nasz jakby wynurza do góry i jakby nie trzeba umieć pływać. Dobrze, tutaj kontynuując. Jednak z punktu widzenia nauki Morze Martwe jest jeziorem endorheicznym, a nie morzem. No, tego nie wiedziałam. Jeśli mówimy konkretnie o morzach, to Morze Czerwone będzie najbardziej słone. Właśnie nad Morzem Czerwonym byłam w, jak byłam w Egipcie. Sześć, sześć, sześć. Na Oceanie Spokojnym burze szaleją częściej niż w jakimkolwiek innym. Siedem, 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 siedem. Do Morza Czerwonego nie wpływa ani jedna rzeka. Ani jedna rzeka. Kolejna ciekawostka. Tym razem Morze Kaspijskie. Morze Kaspijskie to... To, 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 to. Bezodpływowy zbiornik wodny na świecie. Największy bezodpływowy zbiornik na świecie. Dziewięć. Ze wszystkich mórz największa ilość wody wyparowuje z powierzchni Morza Czerwonego. Czerwonego, Czerwonego. Numer dziesięć, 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 dziesięć. Najbrudniejsze morze na świecie to Morze Śródziemne, Śródziemne, Śródziemne. Jedenaście, jedenaście. W Morzu Czarnym życie istnieje tylko w górnej warstwie wody, ponieważ głębsze wody są zbyt nasycone siarkowodorem. Siarkowodorem.
Każdego roku ludzie zrzucają do mórz i oceanów ilość śmieci, która jest trzykrotnie większa niż ilość złowionych ryb. No, słabo, przykre to jest, że ludzie no tak śmiecą, ale no cóż, co możemy na to poradzić? Numer trzynasty. Najgłębsze miejsce na świecie to Rów, Rów, Rów Mariański. Ma aż jedenaście kilometrów trzydzieści cztery metry. jedenaście kilometrów trzydzieści cztery metry. Numer piętnaście. Tym razem nasze morze, czyli Bałtyckie. Wody Morza Bałtyckiego są bardziej nasycone złotem niż jakiekolwiek inne. szesnaście. Morze Czarne rozwija się na lądzie z prędkością około jednego metra w ciągu pięciu lat. Numer siedemnaście. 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 Najszybszy prąd morski na świecie znajduje się w pobliżu norweskiego wybrzeża. Prędkość Sol-, Solfjordu sięga trzydziestu kilometrów na godzinę. osiemnaście. Objętość lodu na Antarktydzie jest w przybliżeniu równa objętości całej wody w Oceanie Atlantyckim. Atlantyckim. Na Pacyfiku, czyli Oceanie Spokojnym, jest ponad dwadzieścia pięć tysięcy wysp. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tysięcy wysp. dwadzieścia, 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 numer dwadzieścia. Najcieplejsze morze to, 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 to Morze Czerwone. Dalej mamy ciekawostkę o Morzu Filipińskim. Filipińskim. Morze Filipińskie je-, to jest najgłębsze. W niektórych miejscach jego głębokość przekracza znak dziesięciu kilometrów. Dziesięciu, dziesięciu, dziesięciu kilometrów. Morze Białe, które położone jest na północy Rosji, jest najmniejszym morzem, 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 Morze Białe.
dwadzieścia trzy. Na otwartym oceanie fale mogą osiągnąć czterdzieści, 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 czterdzieści metrów wysokości. czterdzieści, czterdzieści metrów wysokości. Morze Wschodnio-Syberyjskie to najzimniejsze morze. Morze Wschodnio, Wschodnio-Syberyjskie. Numer dwadzieścia pięć. Morza zostały znalezione na Tytanie, satelicie Saturna, ale wcale nie są zbudowane z wody. Wcale nie są zbudowane z wody. Numer dwadzieścia sześć. Morze Azowskie to najpłytsze morze. Jego maksymalna głębokość wynosi trzynaście i pół metra. trzynaście i pół metra. Ciekawostka numer dwadzieścia siedem. Morze, Morze Śródziemne, Morze Śródziemne, Śródziemne obmywa jednocześnie więcej krajów niż jakiekolwiek inne Morze Śródziemne. Numer dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem. Wodę uzyskaną z lodu morskiego można pić. Będzie tylko lekko słonawa. Skojarzyło mi się to z wodą z lodowca i Kruszwilem. Dobrze, lecimy dalej. Ciekawostka numer dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć. Rzeki wody o różnej gęstości płyną po dnie mórz i oceanów, dzięki czemu nie mieszają się z wodą z innych warstw. Rzeki wody o różnej, różnej gęstości płyną po dnie mórz i oceanów, dzięki czemu nie mieszają się z wodą z innych warstw. Numer trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści. Około trzy, trzy, trzy miliony zatopionych statków leży na dnie morza i oceanu. Numer trzydzieści jeden. Wielką rafę koralową można zobaczyć z kosmosu.
Wielka Rafa Koralowa, leżąca u wybrzeży Australii, jest największą żywą strukturą na świecie. Największą żywą strukturą na świecie i można ją dostrzec z kosmosu. Z tej perspektywy rafa rysuje się jako biała smuga na tle błękitnego oceanu. Wciąż jednak pozostaje wyraźnie widoczna. Długość Wielkiej Rafy Koralowej wynosi ponad dwa tysiące trzysta kilometrów i zamieszkuje w niej ponad dwa tysiące gatunków ryb, cztery tysiące gatunków mięczaków i ponad czterysta gatunków koralowców. Numer trzydzieści dwa. Najniższy punkt na Ziemi znajduje się na głębokości ponad jedenastu tysięcy metrów. Jest to głębia Challengera położona w Rowie Mariańskim w zachodniej części Oceanu Spokojnego. Jest najniżej położonym, zbadanym miejscem na Ziemi. Jej głębokość wynosi jedenaście tysięcy trzydzieści cztery kilometry. Gdyby można było postawić Mount Everest na dnie tego rowu, szczyt wciąż znajdowałby się tysiąc sześćset dziewięć kilometrów poniżej poziomu morza. Numer trzydzieści trzy. Się ogólnie teraz te ciekawostki, co czytam, są z innego artykułu i są trochę bardziej dłuższe, jak mogliście zauważyć. Niektóre gatunki morskie żyją w ekstremalnych warunkach atmosferycznych. Istnieją takie gatunki morskie, które lubują się w ekstremalnych warunkach, wcześniej uznawanych za nienadające się do życia. Fascynujące życie toczy się wokół tak zwanych czarnych, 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 czarnych kominów, czyli miejsc, w których woda za sprawą wysokiego ciśnienia osiąga dwieście stopni Celsjusza. dwieście stopni Celsjusza. Proces chemosyntezy przekształca wodę w tych obszarach w cukier, którym żywią się niektóre gatunki meduz, gigantycznych morskich dżownic, krabów i krewetek. trzydzieści cztery. Pacyficzna Wyspa Śmierci. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na powierzchni Pacyfiku pojawiła się śmieciowa wyspa. To dryfujące wysypisko to ogromny wir krążący między Hawajami i Kalifornią.
Większość śmieci nie rozpada się całkowicie, a jedynie przekształca w pył, który tworzy zawiesinę i stwarza poważne zagrożenie dla życia morskiego. Lecimy dalej, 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 dalej. czterdzieści, czterdzieści. Płetwal błękitny to największe znane zwierzę w historii Ziemi. Jest jeszcze okazalszy od największych znanych naukowcom gatunków dinozaurów. Płetwal błękitny może osiągnąć do dwudziestu pięciu, dwudziestu pięciu metrów długości, a w jego ciele bije serce wielkości niewielkiego samochodu. Te niewiarygodne ssaki śpiewają i potrafią się nawoływać. I to byłyby wszystkie ciekawostki w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Mogliście przy okazji zasypiania czy relaksowania się troszeczkę się dowiedzieć. Ja sama też troszkę się dowiedziałam, także mamy dwa w jednym, naukę i relaks, relaks, relaks. I jeszcze mam na pewno w planach zrobić ciekawostki o lesie, bo ktoś właśnie dał taką propozycję pod poprzednimi ciekawostkami, ale możecie pisać także tutaj w komentarzach propozycje na kolejne dziedziny, tematy ciekawostek. I postaram się co jakiś czas właśnie tego typu ciekawostki nagrywać. Myślę, że właśnie ta seria z ciekawostkami jest naprawdę fajna. Tak samo jak kolorowe wyzwalacze, seria z książkami. Myślę właśnie, że robienie tego typu serii jest fajne. Także będę kontynuować, kontynuować, kontynuować. A tymczasem życzę Ci dobrej nocy, bądź dobrego wieczoru, czy dobrego dnia. I co? Do zobaczenia w kolejnym, kolejnym, kolejnym filmie. Pa!